Dostajemy cały czas jako rząd informację, że w niekontrolowany sposób to zboże do Polski wjeżdża i to zniszczy polskie rolnictwo, zniszczy europejskie rolnictwo i ja przestrzegam wszystkich państwa, którzy to robicie. To jest sytuacja, w której e, w przyszłym roku, na przednówku przyszłego roku, oby, oby ten materiał nie był odwijany z taśmy i te moje słowa, ceny zbóż będą naprawdę bardzo wysokie i to nie będą ceny wysokie na poziomie tysiąca pięciuset złotych za tonę, mogą być dużo wyższe. Natomiast państwo uprawiacie taką propagandę, by Polska i Europa nie zabezpieczała się w, w zboża ponad to, ile jest sama w stanie wyprodukować. I moim zdaniem zmagazynowanie zbóż ukraińskich dla obywateli Polski, dla Europy i dla całego świata w ilości kilku milionów ton, aby to zboże nie trafiało na rynek, aby nie psuło rynku polskiego i europejskiego, nie jest niczym złym. Tylko jesteśmy cały czas pod pręgierzem nagonki, że w jakiś sposób zagrażamy rolnictwu polskiemu, rolnictwu europejskiemu i przez to jest sytuacja taka, gdzie politycy boją się o tym mówić. Boją się o tym mówić, tak jak bali się z węglem. Niemcy zabezpieczyli się węgiel rosyjski, powiedzmy sobie to otwarcie. Zabezpieczyli się na kilka lat, a cały czas było uderzanie z rząd Zjednoczonej Prawicy. Prorosyjscy, ściągacie węgiel z Rosji, w jakiś sposób dezaktywowaliście polskie kopalnie. Uderzanie po co? To, to była rosyjska agentura, doprowadzenie do destabilizacji energetycznej, aby państwo polskie nie mogło się zabezpieczyć w energię.